Cześć. Cześć z Phuket. Najbardziej chyba na świecie imprezowej wyspy. A czy ja imprezuję? <clears throat> Nie wiem, czy słyszycie, ale chrypka. Powiem wam. Niestety, ale to przeziębienie się rozwinęło i lekki... Tak, trzeci dzień w łóżku leżę. Znaczy może no nie leżę, siedzę, też oglądam jakieś rzeczy, grałem wczoraj gry. To jest taki mentol, nie wiem czy kojarzycie. W Tajlandii Tajowie uwielbiałem to wąchać. To są zioła jakieś po prostu do wąchania na zatoki kupiłem, bo mam cały czas katar. Widzicie, to jest taka saszetka z ziołami w takiej jakiejś tu tkanince obwiązane. No i to mocno pachnie, bardzo mocny taki mentolowy zapach na zatoki. No i cóż umiem, no tak jak mówię, no widzicie, leżę na tym łóżku, oglądam jakieś tutaj YouTube'owe rzeczy, bo zdrówko, no niestety, no ale moja wina, bo powiem wam, wziąłem te dwa Gripexy, jeszcze później miałem trzeci, czułem się już dobrze, a tak, tutaj klima mocno mnie tu wymroziła, bo wiecie, położyłem się spać, klima chodziła, ona tu mi zmroziła, nie wiem do jakiego stopnia temperaturę w pokoju. No ale jak wstałem, to było zimno i po prostu gardło mnie bolało, spuchło. A ja się też piłem zimno. No wszędzie tutaj w restauracji, jak macie wodę czy tą herbatkę, tam gdzie jadłem golonkę, to walą te kostki lodu. No i niestety to mnie załatwiło chyba najbardziej, te zimne napoje. Także pierwsza noc, gdy tak mi się to rozwinęło, to było najgorsza, no bo gorączka, ból głowy, gardła. Wczoraj trochę lepiej, dzisiaj też trochę lepiej, no ale nie mogę powiedzieć, że jestem zdrowy. Źle mi się w ogóle po słońcu chodzi. Gdzieś tam wiadomo, na jakiś obiad wczoraj czy przedwczoraj chodziłem, ale starałem się jak najszybciej, bo powiem wam, przeszedłem się tu niedaleko, się idzie parę minut, już jakieś restauracje są. Ale no po prostu wracałem zmęczony, wiecie, no osłabiony człowiek, co tu dużo mówić. No mówię, no sam się załatwiłem, bo trzeba było po prostu bardziej się pilnować. Myślałem, że nic mi nie będzie i no niestety. Najbardziej imprezowa wyspa chyba świata, a ja leżę w łóżku. A jutro już stąd wyjeżdżam, więc no, kupiłem sobie kubeczek. Taki fajny, żeby była pamiątka. Tajlandia, Sawadika. Nóż miał jak po prostu owoce sobie kroić. I właśnie kupiłem kubek dlatego, że pierwszy raz jak jestem w Tajlandii dorwałem parzochę, kawę taką normalną, zmieloną, nie rozpuszczalkę, bo tutaj w Azji to ta rozpuszczalka rządzi. O, może w Wietnamie jest troszkę inaczej. Jeszcze co wam chciałem pokazać, tego kokosa, którego kupiłem tutaj w markecie. O co chodzi? Taki zestawik tutaj od razu z łyżeczką.
Ta łyżeczka mi się przyda, no wiadomo, metalowa łyżeczka, będę ją miał już na kolejne wyprawy, a ona się przyda nie tylko do jedzenia, bo też można ją użyć nie tylko do tego, ale ona jest głównie do skrobania tego miąższu. W kokosie oprócz wody kokosowej do picia jest ten miąższ, z którego się wiórki robi kokosowe, więc fajnie, że tutaj w zestawie jest jakaś słomka plus ta łyżeczka, będę miał to też właśnie na przyszłość. No i to chyba tyle, co tu mogę wam powiedzieć. Jeszcze dzisiaj no źle się czuję, niby coraz lepiej, mniejszy obrzęk gardła, ale dzisiaj to wstałem, to ciągle z nosa mi leci. Cały czas mam katar i zatoki właśnie zapchane. No jutro już rano po prostu muszę opuścić wyspę. Jeszcze fajny tutaj taki food market znalazłem wczoraj. Chciałbym go wam pokazać dzisiaj, żeby chociaż nagrać wam właśnie, że nie tylko tutaj to jak się męczę w tym pokoju, ale coś fajnego. Bardzo mi się podobał. Wczoraj kupiłem sobie jedzenie. Jeszcze mam tutaj na obiad, no bo śniadanie to ja zjadłem mango, takie duże miałem. A tu jeszcze jest taki ryż, to jest taka jajko, warzywa, kurczak i grzybki jakieś. Więc będę miał to do zjedzenia, nie muszę nigdzie iść. Zresztą ja mam bardzo słaby apetyt przez to, że jestem chory. Więc wczoraj byłem po prostu taką zupkę nudle, czyli z makaronem sobie zjadłem. No, szukam takiego, wiecie, jak zupki pho. Taki makaron, taki rosołek, ale nie było. Ale ta ich zupka też dosyć dobra na przeziębienie, myślę. No bo to w końcu bulion, to wiecie, przydaje się. No dobra, później mówię, na wieczór pójdę znowu tam na ten bazarek, postaram się wam coś tam nagrać. A ja, no cóż, oglądam coś, może w coś pogram, może jakąś dżemkę wezmę. No na razie czekam, nie chcę się kłaść, bo nie było mnie jeszcze dzisiaj sprzątaczek. No tutaj za dużo sprzątać nie ma co, tylko po prostu żeby zabrały śmieci i one mi przynoszą wodę, bo wody dużo piję. Dwie takie wody dziennie dostaję, więc czekam na te wody, bo mi się, no już ostatnia butelka została. No i mówię, no szału nie ma, no szkoda troszkę, bo wiecie, gorąco, fajnie, mógłbym na plażę pójść, mógłbym tutaj zwiedzić coś, a jednak czas zmarnowany. Co poradzić, pech to pech. Trochę pech, trochę moja wina, no. Za słabo po prostu o siebie dbam. Człowiek jest już w średnim wieku i chyba musi zrozumieć, że nie jest już dwudziestolatkiem, gdzie mógł po prostu bardzo szybko do siebie dojść, miał dużo lepszą odporność niż teraz. No niestety. Z dnia na dzień coraz starsi jesteśmy. Nic to nie powstrzyma, nie? Nie da się tego procesu zatrzymać.
O, wyszedłem, już jest wieczór i powiem wam, ten kot koło mnie siedział. A on tu przyszedł, a tam jest czarny. O, czy na randkę przyszedł, czy na walkę? Tego to ja nie wiem. O, ten śmieszny kotek leżał sobie w dzień koło mnie. A to jest moja dzielnica. Fajny taki klimacik tajski. I idę na ten food truck. Jeszcze chciałem wam pokazać właśnie tą moją okolicę. O, widzicie tutaj takie lokalne grillki. Te barbecue lubią też. O, taki sklepik. Na Filipinach pełno było tych małych sklepików albo na Sri Lance. Ale to wszędzie jest w Azji. U nas też w latach 90. sklepów było, sklepów w każdej małej wiosce. Teraz już nigdzie nie ma. Nawet w tych większych wioskach ciężko. Jakieś warzywka. A tutaj jadłem raz jedzenie, ale takie sobie było. Tutaj inna restauracyjka. A co jeszcze wam chciałem pokazać? Sprzedam wam takiego tipa, czyli taką polecajkę moją. Jak jesteście tym niskobudżetowym podróżnikiem, to warto wodę kupować sobie w takich automatach. Ona tutaj, podkładacie butelkę, wrzucacie jednego bata. Jeden bat to jest 12 groszy i macie normalnie butelkę wody. Nie wiem dokładnie, czy tu litr wylatuje, czy trochę więcej. No ale tak czy siak, w sklepie taka butelka 1,5 litrowa wody kosztuje około 2 zł. Zazwyczaj 14 batów, no to tam jest niecałe 2 zł. No a tu macie za 1 bat. Mi codziennie przynoszą dwie butelki małe wody, takie po pół litra, czyli ten litr dziennie. Więc ja no nie musiałem tutaj <laughs> tankować, że tak powiem, nie kupować gdzieś 7-Eleven, tylko po prostu mogłem no pić tą, co mi w cenie tak jakby mojego noclegu dostawałem, więc... Ale to i na wyspach to widziałem, no w różnych miejscach Tajlandii, także no mówię, można naprawdę tanio tu. Niektórzy się dziwią, że tak długo czy coś. Ja jeszcze nie jestem takim budżetowym podróżnikiem. Pamiętajcie, ci co są mega budżetowi, to nie dość, że śpią gdzieś w namiotach, albo w tych takich hostelach, gdzie jest parę osób w pokoju i kosztuje to, wiecie, 25 zł na przykład za noc. No ale wiadomo, no śpicie z innymi ludźmi, więc to nie jest komfortowe. Ale jak ktoś jest młody, wiecie, student jakiś, no wodę można mieć za jednego bata, za 12 groszy. No dziennie butelka akurat mniej więcej. Nie wiem, czy więcej trzeba, zależy kto jak pije i czy gdzieś dużo chodzi, no wiadomo, wtedy większe nawodnienie jest potrzebne. Jedzenie lokalnie po 50-40 batów, 6 zł powiedzmy za posiłek.
Nawet 3 razy dziennie. Grosze, grosze, naprawdę można tutaj i za 2000, a może i nawet za mniej miesięcznie. Mówimy o miesiącu za granicą, w takim kraju egzotycznym. Ale to mówię, to już po prostu każdy ma inny budżet. Ja aż tak bardzo nie muszę oszczędzać. Jakiś tam komfort chcę mieć, czyli te pokoje jednoosobowe. Jak mnie oglądacie już od 3 lat te moje podróże, no to wiecie, że zawsze starałem się spać samemu, żeby po prostu no wyspać się. No dla mnie to jest taka podstawa, nie? Ale no, gdybym był młodszy, te kilkanaście lat, kto wie. No. Dobra, na razie daję pauzę, bo widzicie, ruch duży. O, jakie ładne dziewczyny pojechały. Dobra, jestem na tym bazarku. I tak, jakbyście chcieli znaleźć, byliście tutaj na Patong, to tam jest Bangla Boxing Stadium. Stadion do Muay Thai, więc jakbyście chcieli to lokalizację znaleźć, no to może po tym. Naprzeciwko jest taki bazarek. Ja będę chciał sobie kupić mango jutro na śniadanie. A tutaj no są, pełno jest różnych stoisk z jedzeniem. No widzicie, tu pierożki, te wontony z krewetkami, jakimiś innymi nadzieniami, barbecue, różne rzeczy. Nawet tutaj można kupić krokodyla mięso, które jest takim przysmakiem dla turystów bardziej. Dania normalnie tajskiej kuchni. No, owoce morza, langusty, nie langusty. Także tutaj wczoraj byłem pierwszy raz, nie wiedziałem o tym miejscu, ale ładne krewetki. Zjadłem wczoraj boczek tutaj. Dzisiaj nie będę cudował. Thank you. No, tylko tutaj wołają, wołają, wiesz. Wiecie, o, rekinek jest. O, thank you. O, tylko mnie denerwują. Denerwują, bo ja nagrywam, oni podchodzą. Patrz, jaki fajny rekin. Sawadika.
Boss, you want to try seafood?
No, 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 thank you.
Go fry for you. Looking fry, boss.
Podchodzą i wiecie, i namawiają, łapią was, na takie szukanie tego klienta. Ty się popatrzysz w ich stronę, no thank you, i już podbijają. No taka ich praca. Tu też jakieś danie. O, tutaj jadłem ten boczek, ale nie był wcale taki dobry. Więc dzisiaj sobie daruję. No i dosyć drogi, bo za taki kawałeczek dosyć mały zapłaciłem 200 batów, czyli 26 zł. Ale dziwne, dziwne smarowanie było takim jakimś dziwnym sosem. A tutaj jest zwykły taki bazar. Ja chcę kupić mango.
A później pokażę wam drugą część, bo ja tylko przyszedłem kawałek, bo chciałem dojść tutaj, a z drugiej strony jest więcej jedzenia i tam kupowałem wczoraj, a pokażę wam później, co ja tam wczoraj kupiłem. Także tu są warzywka, tutaj były w dzień więcej tych stoisk otwartych, tam są owoce morza. No bazarek, bazarek, zwykły bazarek. No widzicie, jest dużo już poprzykrywanych, a tutaj jeszcze jakieś akwaria z langustami i inne tego typu rzeczy. O, są languściki. Także pewnie tutaj taniej niż tam. Hello. No, no, no. A nie, tu też można kupić jedzenie, czyli tutaj można wyłowić świeże i zamówić jedzonko. Ale już, no właśnie, widzicie, to ja nie mogę nagrywać, bo oni się tak przeszkadzają, znaczy, no wiecie, oni nie robią nic złego. Tylko po prostu, no troszkę jest to dla mnie, o już, hello brothers. I oni krzyczą, już z daleka mnie widzą, ale powinni widzieć, że mam kamerę. Woreczki z lodem. O, to się pośliznę zaraz w tych klapkach. O, tam są owoce, dobra, ja idę do owoców, patrzcie, patrzcie. Myślałem, że po prostu tu jest, ale tu, wiecie co, no może jest cena niższa, ale nigdzie nie jest napisana. Nie chcę podchodzić, bo oni bardzo są tacy natarczywi, namawiają, namawiają. Wręcz no nie mogą cię puścić, jakby mogli, to by naprawdę za ręce trzymali nogi, żebyś tylko nie odszedł kawałek. Dobra, jest i mango, ale no nie ma cen. To mnie denerwuje, bo oni widzą białego, to zawyżają cenę. How much? How much?
Kilogram. 80 baht 1 kilo.
80 baht. Okay, thank you. 80 batów. No to nie jest źle. Ja płaciłem 150 za takie dojrzałe mango w markecie. Tylko oni mają różne rodzaje tego mango. Bynajmniej takie mango waży około 400 gram, czyli jak jest 80 batów, no to z 5 zł. Pewnie można gdzieś taniej znaleźć, ale cena jest spoko. Dobra, wezmę sobie jedno. <clears throat> Dobra, kupiłem 40 batów, ale takie całkiem duże. No powiem wam, bardziej tu się opłaca niż w markecie, gdzie chodziłem do takiego dużego marketu, Big C. <clears throat> No taki hipermarket bym powiedział. I sądziłem, że w takich sklepach jest taniej, a się okazuje na bazarku. No dałem wczoraj 70, tu dałem 40. Więc no 40% taniej niż w markecie. Na śniadanko będzie. No jutro muszę szybciej wyjść, na 9 nastawiłem budzik, bo po prostu jadę, no opuszczam Phuket, opuszczam wyspę. Muszę dojechać tutaj do miasta starego, a ze starego miasta do portu. No, ale tak mniej więcej wam pokażę, co tu jest. Tu są jakieś słodycze.
Desery, lody, owoce. O, tu się zaczynają te barbecue. O, tu widzicie, te smażone na głębokim oleju kurczaki, ale to nie jest zbyt zdrowe. A tutaj mamy normalnie kebabik. O, tu są pancake'i, te naleśniczki. O, mango sticky rice. O, tutaj jakieś drinki. Tutaj soki. A, kukurydzę kupię. Wczoraj kupowałem, bardzo smaczna. 30 batów, czyli 3,60 kosztuje jedna. Kupię kukurydzę i coś do tego. Aha, to są takie koreańskie placuszki. Malutkie w środku krewetki albo ośmiorniczka. O, grille, grille, sticky mango, sushi. O, tanie sushi. 10-15 batów jeden kawałeczek, czyli 10 batów to złoty 20 za kawałek sushi. No ciekawe, ciekawe. Bardzo tanie. Przecież ja nie przypadam za sushi. Nie wiem właśnie co do jedzenia, bo kukurydza to jest tylko dodatek. Nie wiem, czy po prostu pad thaia jakiegoś nie wezmę. No, tutaj jest też goloneczka. Byłem wczoraj, widziałem. Zaraz do niej podejdę. Chyba że goloneczkę wezmę, kurczę. No, chyba wezmę golonkę. Dopiero drugi raz od kiedy jestem w Tajlandii. Także wezmę chyba goloneczkę. O, tutaj robaczki. Koniki polne, larwy. Takie ciekawostki. Muszelki. Ziemniaki różnego rodzaju. O, tu również smażone kurczaki. A, wiem co jeszcze wezmę. Jeszcze wezmę sobie papaja salad jako sałatkę. No, także trochę rzeczy nakupuję, no ale przez cały dzień nie byłem w ogóle poza domem, bo kupiłem wczoraj tam jedną porcję ryżu tutaj plus mango, a mamy godzinę 19, ja dopiero wyszedłem z domu. Dobra, tutaj gdzieś była papaja salad. Dużo ludzi, dużo ludzi. Duży ruch. No, tu też jakiegoś pad thaia można kupić, ale nie, kupię chyba tą golonkę. Mam ochotę.
Kurczę, mi się wydawało, że tu była ta papaya salad, ale... A, dobra, to jest tu. A, tu jest trzcina cukrowa i można kupić napój, ten sok z trzciny cukrowej. Bardzo dobra, ale mocno kaloryczna. A tutaj jest papaya salad. Często jak są pomidorki, jakieś limonki, to najczęściej świadczy o tym, że będzie papaya salad. I oni robią w takim dużym moździerzu, bo to się wszystko ugniata. Kurczę, pani się pyta papryczkę jedną, to ja zazwyczaj biorę, ale wrzuciła dwie, więc będzie mocno pikantna. No i pani musi to wszystko ugnieść, czyli kapustkę, limonki, pomidory, no i paprykę. No plus jeszcze jakieś sosy sojowe i tak dalej. No, sos rybny, sojowy. No ale to wszystko razem jest bardzo smaczne. Tylko kurczę to... Aha, i orzeszki ziemne, jest sporo orzeszków ziemnych. Tylko troszkę się boję, że dała dwie papryczki, bo wczoraj dała jedną i tak było danie ostre. Dzisiaj może być bardzo ostre, żebym tylko dał radę zjeść. No, a tu są różnego rodzaju grille. Tu też fajne rzeczy zawijane. Takie krewetki, ale to wszystko na głębokim tłuszczu. I pani mi tam robi, o, limonki teraz, a ja sobie tu tylko podejdę, jeszcze wam pokażę. O, owoce jak owoce, a tu jeszcze są grillowane rybki i owoce morza. No dobra, biorę też tą goloneczkę moją ulubioną. Jajeczko przekrojone, tam obok, patrzcie, tam są skorpiony, ale pisze, że fotografia 20 batów, no to tam nie nagrywam, żeby <laughs> mnie nie skasowali. Że miejsce fajne, ja lubię takie food markety, bo zawsze jest mnóstwo jedzenia do wyboru, ceny są nieduże, tańsze niż w restauracjach, a jest świeże, dobre jedzonko. O, polała sosiku fajnie. Dobra, biorę kasę, daję. Dobra, kupiłem 100 batów, czyli 12 zł porcja. No to taka w miarę cena średnia, nie powiedziałbym, że tanio. Tutaj wezmę jeszcze tą kukurydzę i wracam do mieszkania, bo no, nie czuję się jeszcze zdrowy, żeby tutaj latać za dużo. Później znowu jeszcze się rozchoruję. Znaczy znowu, no nie będzie mnie puszczało po prostu. To jakaś świątynia tutaj. Fajne dosyć miejsce. Tutaj o zwykłe burgery. No jest dużo rzeczy do wyboru. Tajska kuchnia, tam były te owoce morza, z drugiej strony nie wiem ile jest tych stoisk, ale chyba ze 100. Myślę, że każdy znajdzie coś fajnego dla siebie. Kukurydza, jak mówiłem, 3,60, więc tania, bardzo dobra. Wczoraj już jedną zjadłem, dzisiaj drugą.
No dobra, jak widzicie, zakupy całkiem spore, ale to dzisiaj moje pierwsze wydatki na koniec dnia. No, bo wczoraj też po prostu kupiłem sobie na śniadanie. Także obiado, kolacja. Ile za to dałem? 70 i 30 papaja, salat i kukurydza, czyli stówkę, stówkę, goloneczka, czyli 26 zł za no tak naprawdę 3 posiłki. Ale większość to wiecie, warzywa, no papaja, salat to same warzywa, kukurydza, warzywo. Tutaj ryż i troszkę goloneczki. <coughs> No już kaszel mnie bierze. Także mówię, no po tym Bangla Boxing Stadium możecie znaleźć. To jest bardzo blisko od centrum, od tej głównej też imprezowej dzielnicy Walking Street. Tam też jest taki market jak tu bazar. Tam jest dużo mniejszy i dużo droższy. Tam są owoce morza głównie, ale też dania tajskie. Ale tu jest dużo lepiej, warto się przejść kawałek, bo będziecie szli 10 minut, a naprawdę spoko miejsce. Ja to dopiero wczoraj odkryłem i aż żałuję, że tak późno, bo bym codziennie tu przychodził kupować jakieś jedzenie. Dobra, także ja już uciekam do mieszkania. Niedaleko, też tu mieszkam, parę minut na pieszo, więc no, miejscówkę miałem fajną, no niestety te zdrowie tutaj sprawiło, że no nie skorzystałem z tego za bardzo. Znaczy no jedzenie jem, chociaż apetytu w ogóle nie mam, no to jem. No ale co, cały dzień człowiek w pokoju siedzi, no to szkoda, szkoda po prostu. Można by było tu troszkę pochodzić, pozwiedzać wyspę. Miałem dać drugą szansę Phuket, no i nie zdążyłem, bo jutro już wyjeżdżam z rana. No i dobra, przyszedłem, będę zacinał mango. A jeszcze zapomniałem, że mango kupiłem. No, ale to tam to jest 40 batów, 5 zł, niedrogo. No, widać po kolorze, że tego papryki to kurde, żeby tylko dało się to zjeść. Nie wiem, czemu dają kapustę. Do jedzenia chyba. Może żeby nie było tak ostre, no ale czemu to od razu z tym nie zrobili? Nie wiem, powiem wam jeszcze, wielu rzeczy nie wiem, o co chodzi w tej Tajlandii. Kukurydza aż jeszcze gorąca parzy. No, także jakieś wam ciekawostki sprzedałem z tą wodą, gdzie to jest, to myślę, że coś tam skorzystaliście z odcinka. Tyle, ile mogłem, tyle pokazałem. No mówię, no trzeci dzień się męczę. Mam nadzieję, że jutro wstanę i będzie lepiej. No na pewno opuchlizna z gardła mi przeszła. Gardło już nie czuję, żeby było spuchnięte. Wszystko poszło mi dzisiaj na nos. Po prostu katar od 9 rano, jak wstałem do teraz.
Cieknie z nosa cały czas. No oprócz tego też gorączka, nie? Bo chłodno mi jest, a jestem w tropikach. No, ogólnie gdybym dłużej tu był i bym miał gorączkę, to no, musiałbym się zgłosić od razu do jakiegoś lekarza, bo no, tu występuje denga. Jest to tak zwana gorączka krwotoczna. No, tyle, że ją widać po tym, że wysypka jest na ciele. No, ale na dengę można umrzeć. No ja tutaj wiadomo, no przeziębiłem się od razu, jeszcze mi nie zdążyły chyba te komary pogryźć, żebym złapał jakąś chorobę. Dlatego tu się tak bardziej nastawiam, że no po prostu to jest to przeziębienie. Ale gdybym był tu już jakiś czas i się tak czuł, no to bym no, zgłosił się gdzieś po prostu, żeby zbadali krew, żeby to nie była jakaś malaria czy denga, no bo to są te dwie najgorsze tutaj takie choroby, które no gorączka przy nich występuje. No, także Phuket, można powiedzieć, drugi raz nie udało mi się za bardzo tutaj nic zwiedzić. Znaczy no rok temu byłem chociaż na tym lotnisku, na plaży, coś tam zwiedzałem tutaj te rozrywkowe okolice, z którego słynie ten właśnie Patong, Phuket, a w tym roku no gorzej, gorzej. Prawie cały ten mój czas tutaj spędzony w pokoju. No nic, dobra, kończę już. Także ja za chwilkę zjem ten mój obiad, kolację. Także cześć, trzymajcie się.